Cześć, ostatnio klient zapytał mnie, czym się różni Yanosik GTR od wersji S-clusive. Tak naprawdę Yanosik S-clusive to jest GTR. Zobaczcie, to jest jedno i to samo urządzenie. GTR, taki sam jak tutaj. Z tym, że kupując sobie w wersji S-clusive, otrzymujemy bardzo fajny magnetyczny uchwyt, który pozwala nam umieścić naszego Janka w kratce nawiewu w samochodzie. Oraz otrzymujemy, jak wiecie, abonament już dożywotni. Taki abonament również możesz mieć w zwykłym GTR-ze, który posiadasz lub możesz sobie kupić. Wystarczy, że wykupisz jednorazowo i opłacisz abonament za 300 zł, a Twój GTR zamieni się w wersję S-clusive. Dodatkowo mamy też bardzo fajne uchwyty metalowe do Janosików. Jest to fajna nowość, fantastyczna, elegancka, także każdy powinien ją mieć. Zapraszam. Hej!